Aha, czekaj, czekaj. Panie Kawuloku. Ja bo się zgubiłem w smoku.
This is real life. Są prawdziwe żyćka teraz.
Witam widzów po dłuższej przerwie. Chociaż ten odcinek pewnie liczę na to, że wejdzie pierwszego września.
Kiedyś. Na pewno.
No, pierwszy wrzesień.
Jest first of wrześń. O kurwa, jestem martwy. Jestem.
Nie jesteś. No ja jestem.
Help me.
No.
Jezus.
Jajkub tam, kurwa. Króciutko.
Wcześniej.
Chyba że z tobą, chyba że z tobą. Witam widzów, Jakub. Powitaj widzów.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jestem Rose Pierdolony.
Ja nie jestem. Ja jestem normalny.
Oj, problemy mam.
<clears throat> Słychać mnie normalnie? Halo.
Czekaj, bo kurwa.
Dobra, przepraszam. Coś pomogę.
Pierdolę. I tutaj pierdolisz farmazony.
Chodzę, chodzę. Ładnie. Dobra.
Kawulok, kawulok. Co to, co pytałeś?
E, czy mnie słychać normalnie?
Tak, słychać, słychać.
To dziękuję.
A żem dał obrażeń w tej rundzie. A my ziomeczka nie mamy.
No, ładnie.
No i to o to chodzi.
Jejku. Jak zwykle wiatr w oczy. Jak zwykle wiatr w oczy.
Oczywiście.
<clears throat> I chuj w dupę.
Aż sprawdzę, aż sprawdzę profil ziomeczka naszego przyjaciela najlepszego.
Sprawdź go, sprawdź, zobacz, czy wychodził już z gier kiedyś.
Ten profil jest prywatny. I gówno.
No to słabo. Chcesz oko?
By nie wróć.
Masz.
Oko. Okoń. Do wyjebania po prostu.
Był match, to po co on match? Nie może tak być. Co to jest zainteresowanie?
Ile to jest? Czy to jest...
Definicji, Konrad.
Defi z definicji szukam, żeby się dostosować.
No. Definicji nie ma. O kurde, pięknie
Skurwysyn. Czy to warte jest?
Uwagi.
No. No mi się nie chce. O, kosa.
O, cyk mu kosę strzelił.
Ja nie wiem, ja nie gram nic w tym meczu. Dostałem banie za W P i się skończył Dzień Dziecka.
Ale nieprawda. dwa trzy dwa to nie jest niegraniem.
Ale czekaj. Jeszcze jeden, pochylnia. Człowiek wielu talentów, koneser życia, filantrop, gracz, grzybiarz, nudziarz, myśliciel, człowiek emotka, eurowizyjny freak, dumny posiadacz żółwia, dwóch samochodów, stanów depresyjnych, wielokrotnie nagradzany tytułem listonosza miesiąca, pół żartem, pół serio.
Wychyl.
Tu jest na blisko. Musisz... A masz to... Kurwa, żeś spadł.
Nie. Sorry, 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 sorry. Kurde. O pięćdziesiąt osiem w dwóch. Wiesz?
Ej, ej, moćka skromezirska cię zabił.
Do paczkomatu zamówiłem. Nie przez Pocztex oczywiście.
O, dostał. Zmaga. <coughs> Jebaniec. Dobra.
Powolutku, panie ze scoutem. O Jezus. One from the B-side.
O Jezus Maria. O, prawie się obrócił. Dobra, ziomek jest do reportu.
Jestem asysta.
No i git.
Asysta.
Zawsze to coś.
Dobra, teraz trzeba na spokojnie.
Tak.
Ekologia.
I to one, maybe?
Grajcie jak Gromeko na jakoś daleko. Idę na do was.
Jest B, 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 no. Kurwa. Nie wierzę tego typa. Sorry, sorry.
Mhm. Ten pizdę. Wiesz je? Jak wleciał chłop.
<laughs> Nie. Na full auto latają.
Ale dałem zero.
siedemdziesiąt jeden w trzech.
Całe zero. Dobra, gromy teraz.
Dobra.
Coś się zatrzymało. Jakub.
Fajnie.
Tak nie może być.
Teraz robię ich.
Robisz ich.
<clears throat> Niestandardowe podejście trzeba uskutecznić jakieś.
No właśnie. Nie wypierdalać się za zero. Jakaś ramka, kurwa, serwera. Pizdy. Smoki.
No.
No nie mogę.
<clears throat> Kurde.
O kurwa, ale odjebał nasz gówno. No i pięknie.
Gdzie jest jakaś broń?
Nie ma.
Jest jakiś śmiech na sali.
No i ryje dostaje i się kończy Dzień Dziecka.
<laughs> Tak to się zdarza.
No nie, znowu dostałem. Leży, dobra. Nie wiem, gdzie jest paka. Dolny. Dolny, dolny jest paka. Flashbang. Obidzie. Tak dostanie pizdę. Jest broń?
<clears throat>
Ale jest moc. Przerwa była, a skilla dalej nie ma.
Jest moc, energia.
Łe, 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 łe. Ale już jest, już jest, już jest pozytywnie. Już wróciła mi radość z gry, mi wróciła.
Jest pozytywnie. O, i to się liczy.
Idę się wypierdolić na B.
I, i palą się, palą się tam.
Palę. Dorzuciłem. I jeszcze tam granasa rzucę. I smoczycę. Nie wiem, czy tu coś nie włazi.
Dostał tam z granata, dostał. Paniak. Lower tunnel.
Kurwy syn. Moćka z kromedziska mnie zabił.
Nie, short, short.
Jest tu. Mhm, na pewno.
No jest.
No i pięknie.
Ładnie, super. Dobrze.
Oglądasz ich tam. No, nie ostatni. Nie pierwszy.
Nie ostatni.
Pierwsi będą ostatnimi, ostatni nie będą pierwszymi, czyli ja. Chyba że z tobą. Łe, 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 łe.
Trzymaj się tam. Trzymaj się ramy, to się nie posiusiamy.
No nie, są konektor dwóch chyba. Czy jeden. Dobra, idę po czekoladę.
Kurwa.
No to. To jest drużyna. Oho, kto mi rzucił A W P? Taki mądry.
No nie ja.
Mhm. Się, się źle, źle się skończy. Bo się skończy kurwa fatalnie.
Co? <laughs> Dlaczego?
No zobaczysz.
To jest iść B czy A?
Się kurwa skończy szybciej niż się zaczęło.
E nie. E może nie. B jeden.
Pięknie. A już go załatwię.
Kurwa, konsola mi się włączyła.
Ej, coś mi zacina tą grę durną.
Nie!
Nie rozumiem.
Konsola mi się włączyła, esa.
O nie.
No cóż. Ale.
To jakieś zmienię na wydajność.
To oni nie plantują? Okej, wygraliśmy. Nie zaplantowali chłopy. Nie zdążyli.
No i bardzo dobrze. <laughs> I tylko się cieszyć z takiego obrotu spraw.
Chyba że z tobą leżysz obok.
Zapierdolam.
Kim oni się kurwa strzelają tu? Rizi, blaszka. O.
Nie ma go, nie ma.
Balast był pochylnie. Ty, plecy jest.
Jest tam, jest tam. I granat rzuciłem. Pięknie. Jest dwa flaszki.
O! Moc.
Mhm.
<coughs> Lica.
Tak jak mówiłeś, przydałoby się co wygrać.
Dobrze. Tragedia.
Ale czy wygramy? Tego nie wiem.
Za... No kurwa. Chłop mnie blokuje. Niebieski.
Nie bije.
Rush B, Jakub Solo.
O, palą, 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 palą. Go back, go back. Go back, go back, go back.
Go back.
No chyba nie idziemy tam. Jak może zatrzymali nas. Oho, a może? Kurwa, może masz rację.
O, małpa skoczyła. No ha?
Oho. Gdzie był?
Jak oni grają z tymi samymi... Berety grają wszyscy u nich. Człowiek C Z.
Pysk.
Oho!
Kurwa, report.
Ale dobra, idziesz kurwa, robisz to. Smokujesz se tu, idziesz se kurwa tu. No i chuj.
O, tu był.
Dobra, forsik.
Forsik na maszkę? Tak? Idziemy?
A ja nie wiem. Się wpierdolił na A, na maczka.
No, jak pierdolałem się. Mam fleszę, jak rzucam fleszę. A jeszcze nie rzucam.
Czekamy czy co?
Czekam jeszcze.
Ale kurwa tuptacie. Jebani. Jest tu zaraz za smokiem jest. Dwóch ludzi. Jeden pod drewnem, drugi zaraz na prawo.
Łupłem mu łeb.
I pięknie. Drużyna.
Rozjebani to.
No. I tu, na blisko.
Sorry.
Jak nie ma, jak nie ma defuzora, to nie zdąży. No.
No nie trafiłem mu głowy. Czaisz?
No. No strzeliłeś w ogóle.
Strzeliłem mu milimetr.
No bym powiedział, że no grubo półtora metra obok strzeliłeś.
Prawdy? Czekaj.
No.
Kurwa, może to o tę grafikę chodzi jednak.
Będzie, będzie na odcinku.
No kurwa, bo mam te szczegóły takie no wysokie, no, no dobra.
<laughs> Fucking szczegóły.
Nie mów tak brzydko.
Brzydko.
Jakie głowa, no! Jeden apsy w ogóle. A nie, to nasz apsy jest, dobra. Typ na sajcie jeden. Dobra. Pięknie. O, mam idealnie na P dziewięćdziesiąt i flasha, ale tam wbiegnę.
Przepraszam?
Tak, postrzel, postrzelaj tam z rampy, żeby było, że uuu, coś się tam dzieje.
Dobra. To idę zrobić hałas. Robię hałas.
A co ja? No, a ja biegnę tam, jak pojebany.
Chłop w apsach jest tu, no. Dostałem strzał w tył głowy. O kurwa.
Został tam w tych apsach.
Jeszcze, jeszcze gdzieś blisko jest. I apsy.
Mhm.
Ostatni.
No, dokładnie.
Pozdrawiam widzów.
Zjone.
Po dłuższej przerwie jest moc.
No ja też pozdrawiam widzów. Ogólnie dawno mnie tu nie było. Rozumiem, że jakość mojego mikrofonu jest lepsza niż kiedykolwiek.
Oczywiście, że tak. Ja robię tutaj ten. Pod A robię gówno.
Rób tam bajzel, no.
Nasrałem tam.
Pamiętam do buzi.
Idę.
Jednego mniej. Ostatni short. Last short.
To G G, Jakub. G G.
Mam go.
Jakubie, dzięki ci za grę.
G G.
Pozdrawiam widzów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Piękny, piękny powrót.
Eee, nigdy się tak dobrze nie bawiłem.
Ja również. Wspaniała zabawa.
Znaczy czasem tak, czasem się bawiłem.
Czasem się bawiłem, ale czym innym. <laughs>
A widzisz, a? Buzią.
Buzią. Dobre.
Tym tęczu.
Elo, elo widzowie. Siema, siema.
Trzymajcie się. Cześć, cześć.